Dziękujemy za zainteresowanie ofertą Snowflake w zakresie tworzenia jezior danych. Organizacje tworzą jeziora danych, aby zapanować nad zalewem informacji z różnych źródeł. Ostatecznym celem jest ich konsolidacja w postaci jednego źródła dostępnego dla wszystkich użytkowników. Dzięki temu możliwe jest podejmowanie na ich podstawie trafnych decyzji biznesowych. W rzeczywistości jednak, niezależnie od tego, czy dana firma posiada jezioro danych, czy nie, i tak nie jest w stanie skorzystać z zalet big data. Dane są często pozamykane w osobnych silosach, z których bardzo trudno jest wydobyć dokładnie te informacje, jakich potrzebują użytkownicy. Wydajność przeszukiwania jest również ograniczona przez problemy z współbieżnością i skalowalnością. Ponadto złożoność architektury zaburza działanie potoków danych, ogranicza wydajność oraz stwarza ryzyko popełnienia błędów przy przenoszeniu danych poza jezioro, nie mówiąc już o trudnościach z zarządzaniem i ryzyku związanym z bezpieczeństwem. Jezioro danych szybko może przekształcić się w bagno bezużytecznych i trudnych do opanowania danych. Platforma Snowflake na ratunek. Niezależnie od tego, w jaki sposób zbudujesz swoje jezioro danych, Snowflake zapewnia elastyczność w zakresie dostępności, wydajności i bezpieczeństwa, której wymagają nasi klienci. Z pomocą Snowflake stworzysz jezioro o dowolnych parametrach, które pomoże Ci uwolnić cały potencjał Twoich danych. Przy pomocy elastycznych rozwiązań platformy Snowflake sprostasz wszystkim wyzwaniom. Dzięki Snowflake analitycy mogą zadawać pytania bezpośrednio do jeziora danych z nieograniczoną elastyczną skalowalnością i bez problemów związanych z zajętością zasobów lub współbieżnością. Uproszczona architektura daje inżynierom danych możliwość korzystania z niezawodnych i wydajnych potoków danych. Wbudowane mechanizmy zarządzania i bezpieczeństwa umożliwiają precyzyjną kontrolę dostępu do jeziora danych przez wszystkich użytkowników. Jest to odznaczająca się wysoką dostępnością, wydajnością i skalowalnością usługa nie wymagająca konserwacji, sprzętu ani przygotowywania jakiejkolwiek infrastruktury, która umożliwia wykorzystanie pełni potencjału posiadanych danych. Ponadto platforma Snowflake może być wykorzystywana jako kompletne jezioro do przechowywania wszystkich danych dla wszystkich użytkowników. Dodatkowo dostępny jest szeroki wachlarz rozwiązań partnerów w zakresie Business Intelligence, E T L oraz zarządzania danymi. Snowflake może pochwalić się setkami zadowolonych klientów, którzy wykorzystują tę szybką i skalowalną platformę jako jezioro i hurtownię danych jednocześnie.
Jednym z nich jest Devon Energy, firma, która zapewniła równy dostęp do swoich danych przechowywanych na platformie Snowflake wszystkim swoim pracownikom. Wszystkie typy danych z ponad trzydziestu systemów, które obejmują ponad pięćdziesiąt tysięcy tabel i zajmują ponad czterdzieści terabajtów, są dostępne dla ponad tysiąca użytkowników jednocześnie, którzy wysyłają tysiące zapytań, aby uzyskać miliardy rekordów w odpowiedzi w czasie krótszym niż dziesięć sekund. Jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób platforma Snowflake może odmienić sposób posługiwania się danymi w Twojej organizacji, zarejestruj się, aby uzyskać bezpłatną wersję próbną już dziś.